Życie mam tylko jeden plan. Chcę zawsze być tam, gdzie jest mój Pan. Do Boga serce podnoszę swe, bo już nie ja, lecz On liczy się.
Jako gospodarz tego miejsca chciałbym Was bardzo serdecznie też powitać na tym Archidiecezjalnym Dniu Dziecka i życzyć Wam przede wszystkim, żeby to był piękny dla Was czas radości, spotkania, przede wszystkim spotkania z Bogiem, spotkania z błogosławionym Carlo, ale również spotkania w Waszym gronie. Serdecznie więc dziękuję i księdzu Marcinowi, wszystkim księżom, siostrom, katechetom, rodzicom, którzy przyjechali z dziećmi i przede wszystkim Wam, że Wam się chciało tutaj dzisiaj przyjechać na ten dzień radości w Rabce.
W każdej minucie uwielbiam Go. Czy było dobrze, czy było źle? Carlo Acutis powtarzał, że na życie mam tylko jeden plan. Chcę zawsze być tam, gdzie jest mój Pan. Do Boga serce podnoszę swe, bo już nie ja, lecz On liczy się.
Na tym dniu archidiecezjalnym jesteśmy drugi raz. W tamtym roku dowiedzieliśmy się od księdza Marcina Filara, który w tej parafii naszej był wikarem, więc od organizatora. Najbardziej uwagę przyciąga gra miejska, ponieważ jest ona oparta w tamtym roku i w tym roku o szczególne postacie, czyli teraz o błogosławionego Carlo Acutisa. Dzieci bardzo to wciąga ten temat, poznają, zapamiętują, poznają życiorys, uczą się piosenki, więc jakby w nich to pracuje i żyje.
Eucharystia twym ratunkiem jest, ona do nieba prowadzi cię. Czy będzie dobrze, czy będzie źle, za Acutisem powtarzaj, że
Myśli siostra, że przyjedziecie na kolejną edycję?
Oczywiście, zapiszemy się już dzisiaj.
chcę zawsze być tam, gdzie jest mój Pan. Do Boga serce
Carlo Acutis jest dla nas takim obrazem Kościoła, który jest radosny i wspólnie dąży do świętości. To nie jest tylko zabawa, to jest też wspólne wyznawanie wiary, wspólna modlitwa i myślę, że też te duchowe przeżycie się przekłada.
Właśnie, wspomniał już ksiądz o błogosławionym Carlo Acutisie. Dlaczego akurat on został wybrany na patrona tegorocznego Dnia Dziecka?
Gdy planowaliśmy Dzień Dziecka, myśleliśmy, że w ten sposób będziemy świętować kanonizację Carla. Ta kanonizacja się nie odbyła, ale też jest taki pozytywny akcent, bo papież wczoraj właśnie ogłosił datę kanonizacji, więc jest to już nasze diecezjalne przygotowanie do kanonizacji Carla, która będzie we wrześniu.
Czy są już jakieś plany na kolejne edycje, czy jeszcze ksiądz o tym nie myślał?
Jak najbardziej chcemy, żeby Archidiecezjalny Dzień Dziecka zawsze odbywał się w drugą sobotę czerwca. Można sobie zapisywać w kalendarzach. Co roku robimy to z większym rozmachem.
Na życie mam tylko jeden plan. Chcę zawsze być tam, gdzie jest mój Pan. Do Boga serce podnoszę swe, bo już nie ja, lecz On liczy się. Na życie mam.
Jakie są księdza odczucia, widząc dziś tyle takich uśmiechniętych twarzy na Dniu Dziecka?
Gdy widać uczestników, widać grupy, radość dzieci, to znika całe zmęczenie związane z przygotowaniami, znika stres, jest już tylko radość, którą od tych dzieci możemy czerpać.
Bo już nie ja, lecz On liczy się.